Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Boni Media i zapraszam do kolejnego odcinka mojego podcastu, w którym powiem o cytacie, który usłyszałam w wywiadzie przeprowadzanym z panią Joanną Kołaczkowską. Nie jestem w stanie powiedzieć świętej pamięci, to znaczy powiedziałam, ale jakoś nie przechodzi mi przez gardło powiedzieć o tym przed imieniem i nazwiskiem tej cudownej kobiety, więc wybaczcie, jeśli ktoś poczuje się urażony, bo tak, ten podcast jest nagrywany już w momencie, gdy lada moment odbędzie się pogrzeb pani Joanny. Ale nie o tym, o wywiadzie. O wywiadzie, w którym ona powiedziała, że te parę lat temu pewna historia, która tam się przydarzała i o której opowiadała, byłaby filmowana, ale w tamtym momencie nie było tak to popularne i nie było tak to na topie, żeby nagrywać wszystko. W związku z czym tam padło takie piękne zdanie: dzisiaj byśmy nagrywali, a wtedy braliśmy w tym udział. I dzisiaj właśnie tak jest, że dzisiaj w bardzo wielu przypadkach nie bierzemy udziału. W bardzo wielu przypadkach bardziej nagrywamy niż bierzemy udział. I to można zauważyć w wielu momentach. Na koncertach, czy jakieś wydarzenia rodzinne, czy jakieś imprezy rodzinne, czy jakieś wyjścia wspólne z partnerem, partnerką, czy wydarzenia szkolne, czy cokolwiek. Bardzo wiele rzeczy jest nagrywanych. Bardzo wiele rzeczy. Można pokusić się o stwierdzenie, że prawie wszystko. Nie bez przyczyny funkcjonuje takie powiedzenie, że niektórzy nagrywają nawet momenty, kiedy są w toalecie. Jedni dla śmiechu, inni nie dla śmiechu. I tak, dzisiaj jest bardzo wiele rzeczy nagrywanych. Ogrom rzeczy jest nagrywanych, co często nie pozwala nam przeżywać tych momentów, w których w danej chwili jesteśmy. Co to znaczy? To znaczy, że gdy jestem na koncercie i go nagrywam i go rejestruję, to mimo wszystko kątem oka, a mam kąt oka, nagrywam ten koncert. I ja nie patrzę na tę scenę tak naprawdę. Ja patrzę przez pryzmat tego telefonu. I tak sobie myślę, że jest to zubażanie się o pewne doświadczenia, że jest to zubażanie się o pewne wyjątkowe momenty, bo my patrzymy na te wyjątkowe momenty przez pryzmat naszego telefonu. Jak to się nagrało, czy dobrze się nagrało, czy w ogóle się nagrało. I to jest smutne. I te czasy, i myślę, że w przyszłości, jeśli nie zatrzymamy się i nie zastanowimy nad tym, te czasy będą naprawdę coraz smutniejsze. Bo zamiast być w sytuacji, zamiast ją przeżywać, nagrywamy. Ale żeby nie było tak do końca, że jesteśmy totalnie zgubieni, chciałabym podkreślić, że da się przeżywać momenty i jednocześnie rejestrować. Tylko naprawdę trzeba No nie wiem, czy się zestarzeć, tak jak ja dużo mówię ostatnio o swojej starości, przepraszam, no tak to odczuwam. Plecy bolą, szyja boli, głowa boli, no co zrobić. Ale są jakby sytuacje te, o których mówię, te wydarzenia, możliwe do zarówno przeżywania ich, jak i rejestrowania. Tylko nie wiem, jakim trzeba stać się człowiekiem, bo nie chcę powiedzieć takim jak ja absolutnie. Natomiast ja przeszłam te momenty, gdzie ja właśnie rejestrowałam wszystko, praktycznie w ogóle nie przeżywając tych fantastycznych momentów w swoim życiu. W związku z czym, jak przeszłam ten moment, jak zobaczyłam, że czasami odtwarzam filmy, gdzie widać więcej niż ja jestem w stanie przypomnieć sobie z danego wydarzenia, no to zastanawiałam się nad tym hola hola. Albo najbardziej, wiecie, ruszyło mnie to, kiedy moja rodzina, jak zasiadaliśmy do stołu, pytała się, czy ja już zrobiłam zdjęcia jedzenia, albo czy ja nagrałam, albo czy coś, a ja już właśnie wychodząc z tego momentu, czyli no niejako pracując nad sobą i ze sobą, pracując ze specjalistami nad sobą i ze sobą, to tak brzmi, jakbym, kurde, wiecie, no nie wiem, leczyła się co najmniej <laughs> długo i na jakieś poważne schorzenia, ale nie, po prostu rozmawiając z mądrymi ludźmi na ten temat, ja już zaczęłam podchodzić do tego, że ja chcę po prostu usiąść, zjeść, a nie nagrywać, a nie robić zdjęcia i że jeśli nie zarejestruję tego jedzenia, to też będzie okej. Zdarza mi się rejestrować teraz jedzenie, robić zdjęcie i tak dalej, ale gdzieś tam mam z tyłu głowy, że to jest takie szybkie zdjęcie, szybka rejestracja. Poza tym nauczyłam się też rejestrować to w sposób nieinwazyjny. Często stawiam telefon gdzieś z dala i wtedy on rejestruje różne rzeczy, a ja wtedy wycinam fragmenty. Ja nawet czasami zapominam o tym telefonie. Zdarza mi się bardzo rzadko, ale jednak, bo postawię ten telefon gdzieś w miejscu publicznym, przy jakiejś rynnie, wiecie, siadam, jesteśmy w sytuacji, jemy sobie, potem ja wstaję i idę, a telefon przy rynnie stoi. Ale to zdarzyło mi się bardzo, bardzo rzadko. Niemniej da się rejestrować i przeżywać. Da się. Bo nie chciałabym, żebyśmy dożyli momentu, w którym naprawdę nie będziemy przeżywać tych chwil, tych radosnych chwil, tych szczęśliwych chwil, tych podniosłych chwil, tylko będziemy je non-stop rejestrować po to, żeby udostępnić cokolwiek w mediach społecznościowych. Ale z drugiej strony też chciałabym, żebyśmy mieli pamiątkę, więc nauczyli się mądrze to robić. Można żyć bez rejestrowania w ogóle, albo jeśli już mamy taką chęć, ochotę, czyli na to, żeby to zarejestrować, to zróbmy to sensownie, to zróbmy to mądrze, to zróbmy to z pomysłem. To niech to będzie właśnie postawienie tego telefonu gdzieś tam dalej. To niech to będzie zrobienie sobie jednego zdjęcia. Czasami naprawdę dobrze jest, że widać twarze, a nie musi być idealnie. Czasami naprawdę nie musimy dbać o to, żeby ta jakość była najwspanialsza, bo media społecznościowe potrzebują wysokiej jakości. Starajmy się zarówno przeżywać chwilę, jak i je rejestrować, jeśli mamy taką potrzebę. Niech ta rejestracja będzie mądra. Ja na przykład, odwołując się do tego przykładu z koncertem, zauważyłam, że jak ja przeżywam moment, trzymam ten telefon nie przed oczami, ale gdzieś on tam z boku jest i nagrywam, ale jednocześnie się bawię. No trzymam ten telefon, bo chcę zachować tę chwilę. Czasami kąt oka tego telefonu na to, z kim jestem w danym momencie i znowu scena. I da się to zrobić. On może być z boku, a ja jestem w tym momencie, jestem w tej chwili i gdzieś tam wyłączam to nagrywanie, czasami nawet nie wyłączę i to się jeszcze nagrywa, moja kieszeń, czyli ciemność, ciemność, widzę ciemność. I da się to tak zrobić, żeby było zarejestrowanie, ale żeby było też przeżywanie. I tego Wam życzę, żebyście, jeśli potrzebujecie w mediach społecznościowych istnieć, ale nie dla takiego, wiecie, istnienia, bo <laughs> potrzebuję uwagi, potrzebuję lajków i tym podobnych rzeczy, tylko po prostu wiecie, że w oparciu o media społecznościowe można zrobić naprawdę kawał dobrej rzeczy i chcecie tę swoją przestrzeń w świecie internetu wykorzystać i wykorzystać fajnie, z sensem i mądrze, to rejestrujcie w taki sposób, jeśli nie macie sztabu ludzi wokół was, którzy będą was nagrywać, żeby to nie zubażało waszych doświadczeń. Tego wam życzę. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do opisu, gdzie możecie znaleźć link między innymi do platformy, na której jest możliwość postawienia mi kawy. Za co? Za to, że tworzę, za to, że gadam. Nie zmuszam, nie przymuszam, ale jak najbardziej można wejść i w ten sposób dać informację mi, że ten materiał, jak i poprzednie, jak i następne, które powstaną, nie giną w przestrzeni internetu, ale trafiają do konkretnych ludzi. Tym samym przykładacie się do budowania społeczności kanału Boni Media i do tego, żebym takich przemyśleń jak najwięcej sadziła w przestrzeni YouTube'a. Zapraszam Was też do opisu tego odcinka, ponieważ tam znajdziecie inne ciekawe linki, moje media społecznościowe, jak też jeszcze inne ciekawe linki oraz informacje o tym, w jakim to studiu nagrań nagrywam na przykład, bo jest to fantastyczne studio nagrań. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia w następnym odcinku.